Dzień dobry, witam was w kolejnym odcinku z gry Subnautica. Jest już czwarty odcinek z Subnautiki i moi drodzy, dzisiaj, tak jak w poprzednim odcinku mówiłem, zajmiemy się Seatruckiem oraz spróbujemy sobie spłynąć tam na... Oj, właśnie mi się skończyła bateria w Seaglide. Spróbujemy sobie spłynąć tam na dół. Jak widzicie, mam nowe słuchawki, więc będę miał lepsze doznania podczas gry, bo umówmy się, ale tamte białe, tamte małe, to nie były słuchawki, to była tak bardzo taka, wiecie, prowizorka. No, zobaczymy, jak w tych słuchawkach będzie mi się nagrywało, one bardzo dobrze tłumią, więc no, też mój dźwięk jest bardzo, jakby ja słyszę siebie, a no nieważne, gramy. Dobrze, a więc tak, zobaczmy sobie, co będziemy potrzebowali do zrobienia seatrucka. Tutaj mamy sztabka tytanu, mamy szkło, ołów, ogniwo energetyczne oraz zaawansowany zestaw elektryczny. Zobaczmy, sztabkę tytanu, a wiecie co, skoro mamy, to zrobimy tak, żeby było, żeby po prostu mi tytan nie zajmował miejsca w ekwipunku. Spoko sprawa. Zrobimy jeszcze jedną, nie ma problemu. Ale teraz tak, do zaawansowanego zestawu potrzebujemy zestaw elektryczny, czyli 2 razy srebro i chip komputerowy, czyli próbka korala stołowego razy 2. I srebro. Srebro oczywiście mamy. Zobaczymy, czy mamy coś takiego jak próbka korala stołowego. No, moi drodzy, niestety nie mamy, więc trzeba go tutaj gdzieś znaleźć. Czy to jest to? Nie, to nie jest to. Jak wyglądał koral stołowy w tej grze? Pamiętam go z pierwszej wersji, ale nie pamiętam z pierwszej części, ale nie pamiętam go, jak wyglądał w tej drugiej, w tej, w której obecnie się znajdujemy. Tej próbki korala stołowego. Ale kurczę, powiem wam, że nigdzie nie widzę. A, i taka ciekawostka, teraz to słyszę i czuję. Te słuchawki robią dużą, dużą, dużą różnicę, jeżeli chodzi o odczuwanie gry. Po prostu niebo a ziemia. No i mam problem. Mam problem, ponieważ nigdzie nie widzę tego korala. Chyba że to o to chodzi. Nie, to płyń na powierzchnię.
Oxygen.
To chyba, to jest grzyb tarczowy, to nie. Okej, chyba czas na małą pomoc tutaj z schematy nie. Dziennik, bazę danych.
Oxygen.
Tylko wypłyniemy na powierzchnię, bo się zaraz udusimy. Badania, dane geologiczne? Nie.
Dangerous weather approaching. Seek shelter.
Zbliża się, schowaj, szukaj schronienia. Dobra, dobra.
Take.
Okej, pojawia się nam problem, ponieważ my chyba nie mamy... Tak, my nie mamy odblokowanego korala stołowego. Pokaż mi, jak ten koral stołowy wygląda. Zestaw elektryczny, zrób go oczywiście. Powiem wam, że trochę średnio mi się to podoba. W poprzedniej wersji on był dostępny tak naprawdę od ręki.
Okej, szukam już 10. minutę. Nigdy w życiu nie miałem takich problemów ze znalezieniem korala stołowego. Wpływam na jakieś tereny, na których mnie nigdy nie było. A tego korala jak nie ma, tak nie ma. Boże, mam! Wreszcie. Powiem wam, że szukanie korala stołowego... Fuck, fuck, fuck.
Oxygen.
Fuck. Powiem wam, że szukanie korala stołowego w tej grze jest czymś przerąbanym. No nie, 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 no nie mów, że zginę teraz. Nie wolno. Tu jest raz, tu jest dwa, nie, tu jest raz. Jak on mnie zabije... Co to jest? Mogę zeskanować, zeskanuj. Koralowiec półksiężycowy. A na kiego mnie to jest potrzebne? Ale co, tylko jedna była tutaj, jeden był koral? Nie, jakaś masakra jest z tymi koralami.
Meters.
Ale weź się zamknij, no.
Oxygen efficiency decreased.
Ja chcę moje korale. O, jest drugi. Boże. Ale...
Oxygen.
No zebierz to i spinkalaj na powierzchnię, bo utoniesz. I tak utoniesz. Nie, ja w to po prostu nie wierzę. Dziękuję. Utonąłem. Ciekawe, co straciłem. I to tylko dlatego, że szukałem zwykłych korali stołowych. Utracono część ekwipunku. Niech zgadnę, czyżby koral stołowy? No a jakby inaczej. Czy ja potrzebuję dwóch korali stołowych? Oczywiście, że potrzebuję dwóch. Dobrze, płyniemy w tamto miejsce jeszcze raz. Mam nadzieję, że wiem, gdzie to jest. To było chyba mniej więcej w tamtą stronę. Podnieś. A ja tamte itemy mam gdzieś. Tu jeszcze jest coś do zeskanowania, to też zeskanuj. Fragment przenośnej konsoli pojazdów. Dziękuję, ale już to
Pojazdów, dziękuję, ale już to mam.
mam. Dobra, i wiem, że można znaleźć te korale stołowe w tych miejscach.
Warning.
Dobrze wiedzieć.
30 seconds of oxygen remaining.
Przyda się ta informacja na zaś. Jeżeli mogę, to zeskanuj jak najbardziej, ale tak szybciutko, bo trzeba spinkalać na powierzchnię. Okej, i wreszcie możemy zrobić chip komputerowy. A jak zrobimy chip komputerowy, możemy zrobić zaawansowany zestaw elektryczny. A jak zrobimy zaawansowany zestaw elektryczny, możemy też robić ogniwo energetyczne, którego potrzebowaliśmy i to ja bardzo dobrze pamiętam. Czy coś jeszcze potrzebujemy? Przenośną konsolę pojazdów potrzebujemy. Błagam, powiedz, że tam nie trzeba chipa. Składniki nieznane!
To wiecie co? Ja myślałem, że... <laughs> Zabawne. Ja myślałem, że my już możemy zrobić tego seatrucka, a tu się okazuje, że ej, ale jeszcze nie masz wszystkich składników do przenośnej konsoli pojazdów. Dobra, a jeszcze bateria. O, patrzcie co mam! Ja oczywiście, że teraz będę znajdywał koral stołowy na każdym kroku.
Warning, 30 seconds of oxygen remaining.
I chyba się rozczaruję całą akcją dzisiejszą, bo ponownie nie widzę tutaj żadnych, ale to żadnych fragmentów. Akurat jak tego potrzebuję, to tego nie ma. No tak, mogłem się tego spodziewać. Tu są jakieś... Aha, dopływamy do sanktuarium. No niestety nie mogę tam płynąć, no bo to się źle dla mnie skończy. Tu mamy jakiś fragment seatrucka. Ale dobra, no ja nie potrzebuję seatrucka. Ja, moi drodzy, potrzebuję fragmenty konsoli. Bez tych fragmentów... Jezus, jeszcze ta ryba. Bez tych fragmentów wiele... O, rzecz w mordę, to ja sobie wpłynąłem. Fajne miejsce. Zaraz się tu utopię i tyle będzie. O, koral stołowy, o, jak miło. No i co ja wam mam powiedzieć? No pusto tutaj.
Warning, 30 seconds of oxygen remaining.
Potrzebuję tlenu, żeby nie zginąć. Czy tutaj... O, jest! Tutaj mnie jeszcze nie było. Otwórz to, co tu będzie? Oddycharka! Jezus, jak dobrze! Nareszcie oddycharka. Zeskanujemy sobie to. Zrobimy oddycharkę.
Warning, 30 seconds of oxygen remaining.
Może wtedy będziemy szukać. Kurczę, no jestem rozczarowany, że nie możemy znaleźć. Daj, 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 daj tego seatrucka. Że nie możemy znaleźć tych fragmentów konsoli. Pojazdów. No bo... No nie oszukujmy się, ale... No miałem taką nadzieję, że jednak się to uda dzisiaj zrobić.
Warning, 30 seconds of oxygen remaining.
Dobra, wiem, że mi tlenu brakuje, robię co mogę przecież. O, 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 Boże, Boże, patrzcie co mamy. Drugi fragment konsoli pojazdów. Jeszcze jeden. Ta błagam was. Jeszcze tylko jeden fragment. Jeden. Jeden.
Warning, 30 seconds of oxygen remaining.
Jezus! Mamy! Zeskanuj to i wypływaj. Wypływaj na górę jak najszybciej się tylko da. Po prostu szczęście nam dzisiaj dopisało.
Oxygen.
Odcinek będzie trwał wciul długo. Trudno. Będziecie mieli dłuższy odcinek. Ale zrobimy seatrucka i popłyniemy tam na dół. Ale muszę zrobić cięcie, bo mi zaraz się nagrywanie wyłączy w aparacie. Dobra, wypłynęli. O, oczywiście, że warunki pogodowe tragiczne. Dopłyniemy szybko do bazy, robimy cięcie, takie solidne cięcie i wracam do was z nowym nagraniem, tak jakby w aparacie.
Okej, dobra, wracam do was. Mamy wszystko, wreszcie. Robimy przenośną konsolę pojazdów, smar i chip komputerowy. Mam dwie próbki korala stołowego, jeju, jak dobrze. Miedziany przewód i złoto. Złoto mamy i miedziany przewód zaraz zrobimy. I smar jeszcze potrzebujemy. Ze smarem nie będzie problemu, ponieważ wiem jak go znaleźć, ale nie mam smaru. No niestety. Bardzo niestety. Czekajcie, czekajcie. Gdzie będzie smar? Smar będzie w tamtą? Nie. Smar będzie w tamtą stronę. O, tam, tam. O tak, tam. O, dobra, mamy. Tylko mamy miejsce... Aha. Nie, miejsca w ekwipunku nie mamy. Zjedz, wypij.
Warning. 30 seconds of oxygen remaining.
Potrzebujemy chyba 4 miejsca, tak. Co ja tu jeszcze mogę, czego pozbyć się mogę? Wyrzuć tytan i wyrzuć tytan. Chociaż strasznie tego nie lubię robić, to niestety w tej sytuacji muszę. Skończyła mi się bateria. Muszę baterię zrobić, koniecznie, no.
Oxygen.
Tak, tak, tak na przyszłość. Tu też mi się kończy bateria. O, i słuchajcie, skoro już mamy też oddycharkę, skoro możemy zrobić oddycharkę, to ja z wielką chęcią bym ją zrobił. Zestaw elektryczny, włóknista siateczka i guma silikonowa. Krystaliczną siarkę po prostu wyrzuć, weź mi to, weź mi to. Dwa razy srebro. No pewnie nie będę miał dwa razy srebra, znając moje szczęście. A oczywiście, że nie mam dwa razy srebra. Zrobimy to, ale kiedy indziej. Dzisiaj, chociaż przydałoby się, no ale trudno, no nie mam srebra i koniec, no nic na to nie poradzę. Potrzebujemy dwa razy szkła do seatrucka. Smaru natomiast potrzebujemy do przenośnej konsoli pojazdów. Chip komputerowy potrzebujemy do przenośnej konsoli pojazdów. No nie ukrywajmy, ale baterię potrzebujemy, najlepiej 3. Ale rudy miedzi nie mam. Czy ja mam tu miedź? Tak, jeszcze dokładnie dwie miedzi, czyli w sam raz tyle, ile potrzebujemy. Wreszcie ta gra mnie lubi. A nie. A, teraz wiecie. Pochwaliłem. I my robimy przenośną konsolę pojazdów. Tam, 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 tam. Strasznie długo się robi. Dziękuję. Okej, mamy noc, ale to nam nie przeszkadza. Przenośną konsolę pojazdów damy sobie tutaj. A i w ogóle mamy wichurę. Popłyniemy sobie gdzieś tu. O, tak jest. Super. Co my tu mamy do zrobienia?
Pojazdy. Prawn i seatruck. Ołów jeszcze potrzebujemy. Jeszcze ołów. Jeszcze to nie koniec naszej tułaczki ze zdobywaniem rzeczy. No ja bardzo dobrze wiem, gdzie ołów możemy zdobyć. Tylko nie ukrywam, że... O! Boże, mamy ołów! Jak dobrze! Nie muszę iść i szukać ołowiu. Super. W takim razie wspinamy się tutaj i akceptujemy, w sensie tworzymy nasz pojazd. Dam da dam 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 da dam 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 dam. Mamy ogromną wichurę. Przeolbrzymią wichurę. Ja sobie zrobię zrzut ekranu, ale prawdopodobnie go i tak nie wykorzystam. Okej. No i mamy naszego Seatrucka, bardzo pięknego. Dobra, czy wsiadamy? Nie, nie, na razie nie wsiadamy, bo muszę tak. Tutaj wymieniamy baterię, tutaj wymieniamy baterię, tu jeszcze nie wymieniamy baterii, to ustawiamy tutaj, to ustawiamy tutaj, to ustawiamy tutaj. Właśnie tak. Wypróżniamy swój ekwipunek do skrzynki, ponieważ nie potrzebuję tego wszystkiego mieć. Ok, tutaj nie ma miejsca, nie szkodzi, bo miejsce może być tutaj. Otwórz. A, tutaj też nie ma miejsca. Ale weźmiemy jedno to, więc wrzucimy tutaj to. Ok, w porządku, mogę jechać, mogę płynąć, jestem gotowy. My mieliśmy płynąć w tamto miejsce, czyli gdzieś, gdzie byliśmy już blisko obok tego miejsca. No ale jak wiecie, no po prostu utonęlibyśmy tam z powodu braku tlenu. Więc wolę sobie podpłynąć tam Seatruckiem, będzie bezpieczniej. Ała, ale proszę się nie obijać, hej. Tutaj możemy chyba spłynąć. Tak by to wychodziło. Trochę trudniej się tym steruje niż sterowało się Seamothem. Trochę mniej intuicyjnie. Takie mam wrażenie. No, zbyt głęboko nie możemy spłynąć, niestety, bo mamy ograniczenie głębokościowe. Tutaj z tego co wiem...
Maximum depth reached. Hull damage imminent.
No właśnie, o tym mówiłem. Podpłyniemy jak najbliżej się tylko da. Ała! Halo, halo. Proszę tak nie robić. Czy tutaj jest jakieś przejście? Nie. Czekajcie, jak się tam dostać?
Warning, maximum depth reached.
50. Czyli tutaj. Dobra.
Passing 100 meters.
Próbujemy.
Oxygen efficiency decreased.
Czekajcie, to mi się nie niszczy, prawda? Okej, ja to poprawię, bo tak ustawiłem to w niebezpiecznym miejscu. Dobra, płyniemy szybciutko. Zobaczymy, co na nas tutaj czeka. Mam nadzieję, że się tutaj nie utopię. No nie wiem, no próbujemy. Obiecałem wam, że dzisiaj tutaj spłynę, to tutaj dzisiaj spłyniemy. Tam widzę jakiś tlen, więc podpłyniemy i sobie zbierzemy. Daj tlen. Dziękuję. Dobra, trzeba się porządnie rozglądać za wszystkimi fragmentami i tak dalej. Tutaj nas... Tlen. Okej. Sanktuarium. Jesteśmy. Okej, tam będziemy mieli powietrze, na to wychodzi.
Warning, passing 200 meters.
Przekroczono głębokość 2 metrów.
Oxygen efficiency greatly decreased.
Dobra, dobra. Ale tutaj mamy tlen, prawda?
Sanctuary power critical.
Hello? Is someone there?
In a manner of speaking. We're running out of time.
Okej. Boję się tego robota. To jest dla nas niebezpieczne, czy to jest robot obcych? Oczywiście zeskanuj go. Póki jeszcze się da. Okej, on jest chyba niegroźny. Zobaczymy. Powiem wam, że ta gra jest...
What is all this?
O co tu chodzi?
Seeking emergency storage medium.
I can help you better if you show yourself.
If we could show ourselves, we would not need storage.
You mean you don't have a physical presence? Are you one of them? An architect?
Storage medium identified.
We will be lost unless we find a new host. Can you help?
Can you use my PDA for storage?
You are not with the group from before. Your cybernetic components bear their signal.
Alterra? No, my equipment is, borrowed.
It will have to do.
Okej. Ale te robociki są fajne. I niegroźne przede wszystkim. Czy tutaj coś gdzieś jest? Tak patrzę, ale chyba nic nie widzę. Dobra, to czyli w tamto miejsce idziemy. Powiem wam, że granie w tą grę na tych słuchawkach jest taką przyjemnością, jest takie piękne. Kostka jonowa, może wreszcie bym ją zeskanował, bo mam już jedną w domu, ale nie zeskanowałem jej. Podnieś. Podnieś. Podnieś.
Podobno...
How long have you been stored here?
Longer than hoped.
Warning. Sanctuary power critical.
Our data can be downloaded from the terminal. We may speak more once the transfer is complete.
Yes, okay. Hurrying.
A, tu jest kostka przechowująca architekta. A, i tam jest terminal. No przecież tam stałem przed chwilą. Pobierz dane.
Storage medium accepted. Brace for transfer.
Brace?
A czy to jest dla mnie bezpieczne?
What's happening?
Transferring. Transfer complete.
How do you feel?
Why do you sound like you're inside my head?
The facility identified hospitable capacity within your cerebral cortex.
You are in my head? I offered you my PDA! Get out!
Oh no. Does your kind perceive a boundary between cybernetic and organic components?
My mind is not a component.
You sound angry. We will allow you a moment to process.
Don't you go silent on me. Hello? This isn't happening. This is not happening. That's the explanation. It's not happening.
Obawiam się, droga pani, że to się niestety właśnie wydarzyło. Sama się na to zgodziłaś. Zawsze tak jest. Okej. No, nie spodziewałem się, że wyprawa w to miejsce będzie tak ekscytująca i tak ciekawa. Jeszcze jest jedna rzecz, którą chcę zrobić, ale zrobimy ją już w domku, bo ja pozbierałem strasznie dużo PDA-ów i ja ich w ogóle nie czytałem. Chciałbym te najważniejsze móc wam przedstawić i móc wam je przeczytać. No dobra, chyba stąd czas wyjść. Niestety nie było tutaj żadnych odłamków i żadnych fragmentów.
Warning, passing 200 meters.
Przekroczono głębokość, wiem.
Oxygen efficiency greatly decreased.
Koniecznie oddycharkę trzeba zrobić. Nie ma tutaj gdzieś jakichś fragmentów do zbierania? Coś gdzieś? Nie, nie ma nic? O, matko moja, tam głębiej to ja na razie nie spływam. Ja dziękuję za takie coś. I srebro będzie? Srebro, dobra. Gdzie jest mój seatruck? Seatruck jest tutaj.
Warning. 30 seconds of oxygen remaining.
30 sekund. Dobrze, dobrze, dobrze. Już wypływam. Już wracam do mojej podwodnej ciężarówki, morskiej ciężarówki. A mogę tędy wejść? Nie, nie mogę.
Oxygen.
Okej, to wejdę sobie oczywiście górą. Wejdź tutaj. Dziękuję. Czemu dałem odrzuć? Chciałem odebrać. Czekajcie, czekajcie, bo tu się zaczyna coś dziać. Altera? Nie. Sam nie. Czekajcie, czekajcie, gdzie to będzie? O to!
You are probably wondering who I am. My name is L.N.
Czekaj, to.
Transfer complete.
Nie, to nie to.
How do you...
To to.
You are probably wondering who I am. My name is L.N. I belong to the people your kind calls architects. It is my understanding that you did not intend to give me permission to share your storage medium. Perhaps you will prefer to focus on the construction of a new storage medium to which I may transfer. I have added the information to your databank. You will need to find the necessary components. It will require a search. I have been disconnected from my network for so long I cannot locate the coordinates.
Oho, super, czyli... <laughs> Mamy jakiegoś architekta w głowie. Mamy znaleźć elementy, o których nigdy nie wie, gdzie są. Dobrze! Zapowiada się zarąbista rozgrywka. A przy tym pamiętajmy, że mi zależy na budowaniu przede wszystkim. Nie lubię... A nie, to małpy, dobra, to jest znośne. Dobra, no jeszcze troszeczkę mamy. Strasznie ten seatruck jest wolny. 45 minut nagrania. O matko moja, ile będzie montowania, tak żeby was nie zanudzić tym odcinkiem. A wydaje mi się, że był stosunkowo ciekawy, no nie ukrywajmy, ale co nieco się tutaj działo. Jeszcze bym zrobił dzisiaj oddycharkę, ale no zrobimy oddycharkę. Jeżeli będziemy mieli wszystko w domku, to zrobimy. Dobra, wysiądź. Super, podpłyń. Od drugiej strony. Wejdź.
Oddychareczka, tak? Zestaw elektryczny. Zrób zestaw elektryczny. Siateczka włóknista i guma silikonowa. I poproszę oddycharkę. Padąc.
The rebreather facilitates extensive free diving by recycling air more efficiently at significant depth.
Super. Mamy oddycharkę. Dobra, pokażcie mi tutaj bazę danych. Czy tutaj jest coś ciekawego?
Breathe the freedom.
Schowaj, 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 schowaj. Technologia, ekwipunek. Lampy ze stojaku, sama nuda. Instalacja baz, sama nuda. Pojazdy, nuda. Zasilanie, nuda. Przetwarzanie. Przetrwanie, nuda. Badania, nuda. Dziennik osobisty, nuda. Ale tutaj będzie notatki i inne różności. Mapy. Mamy mapę. Mapę Altery mamy. O! O kurde. Okej. Okej. Dobra, to będzie trzeba fajnie właśnie przeanalizować. Instrukcja obsługi do czegoś tam. Lista zadań. Mam jakąś listę zadań. Okej. Stacja badawcza 0. Odkrywaj nieznane. Tutaj też trzeba to przeczytać. Też trzeba przeczytać. Ale to ja przeczytam sobie poza nagraniem, bo tego jest dużo. I personal altery. Osobowość. Lilia Bench. Wow. Po prostu wow. I tu mamy wiadomości od Sama. Zawiadomienie o zgonie. Dobra. No słuchajcie, no nie pozostaje mi nic innego jak zająć się tą grą w większy sposób. Poza odcinkiem sobie pojadę tam do stacji Delta, tam było dużo tych, wiecie, tych takich złóż do zdobycia, to przepłynę się i pozbieram. Sanktuarium architektów możemy już ukryć. Pewnie w następnym odcinku... Czekajcie, ja mogę zrobić konstruktor baz? Tutaj. Konstruktor baz. Czy ja mogę zrobić konstruktor baz? Mogę! <laughs> Dwa razy srebro. Dobra, to myślę, że w następnym odcinku powolutku zaczniemy sobie budować bazę, a jeżeli nie, to po prostu sobie popłyniemy tutaj. Którąś z tych dwóch rzeczy możecie mi napisać w komentarzu, co bardziej wolicie, a ja się tym zajmę. Ode mnie byłoby na tyle. Do zobaczenia w kolejnym razem. Przepraszam, że odcinek wyszedł taki długi, bo na pewno z pół godziny trwa. Mam nadzieję, że obejrzałeś do końca. Jeżeli obejrzałeś do końca, zostaw lajka, komentarz, udostępnij, rób wszystko, żeby tylko i wyłącznie mi pomóc, bo pewne czynniki wpłynęły na to, że mam ogromną chęć pokazania pewnym osobom, że naprawdę ja potrafię i może mi się udać osiągnąć jakikolwiek sukces na YouTubie. Ode mnie to byłoby na tyle. Życzę Ci miłego dnia, wieczoru lub poranka, smacznego obiadu, kolacji lub śniadania i do zobaczenia w następnym odcinku.